Słuchajcie, czasem tak bywa, że rzeczy się nie sprzedają, mimo tego, że są fajne, drogie, dobre. Nie wiem, od czego to zależy, nie mam bladego pojęcia, ale pamiętajcie, że mindset musi być bardzo dobrze ustawiony i żeby się nigdy nie poddawać, bo dzisiaj na przykład jest mega fajny drop. Bluza damska Moschino z serduszkiem w cekiny, spodenki koszykarskie Nike NBA z Milwaukee Bucks, też kilka dyszek. Koszula w paski z Ralpha. Niestety właśnie przed nagrywką zobaczyłem, że jest osrana. Nie wiem, może to zejdzie, może nie, jak coś to jakiś custom. Zaraz ktoś w komentarzu napisze, o, bierzecie briki, coś tam, jakieś takie pierdy. Marynarka ze Skady. Też wzięliśmy ją na próbę, z tego względu, że ma bardzo fajne przeszycia. Bardzo fajnie się tutaj układa w talii i posiada naprawdę wysokiej jakości materiały. Jest to wełna i kupro. Następną rzeczą są forsy zamszowe. One są dla mnie, są jak nowe, nie posiadają żadnych wad. I zobaczcie, fajne detale. Kolor też niczego sobie. Kolejny warkocz z Ralpha. Wczoraj był czarny, dzisiaj jest różowy. Wiecie co? Tak szczerze sobie teraz myślę, to Karola będzie miała o wiele lepsze rzeczy do pokazywania. Będą to co prawda buty, ale tak patrzę, no to nie wiem, trochę gówno dostałem do pokazywania. Koszulka z drugiej Bundesligi Greuther Fürth. Nie wiem, jest w spoko stanie. Jakieś plecy posiada. Green. Pewnie zrobione przez kogoś, nie wiem, też kilka dyszek. Pamiętajcie, że w tym biznesie liczy się to, żeby posiadać jak najwięcej rzeczy, więc również to wzięliśmy na próbę. Jest to koszula z marki Miss 60. Również w takim militarnym kolorze i może stylu awangardowym. Dajcie znać, czy byście ją wzięli w komentarzu. Ja widziałem jedną na eBayu, wiem, że eBay, no to tam się nie patrzy na ceny, ale była sprzedana za $50. Koszulka reprezentacji Niemiec, pewnie też z 5-6 dyszek, w bardzo spoko stanie. Kosztowała pewnie jakieś z 15 zł, no to zawsze to na paliwo.
Przechodzimy do części z butami. I jako pierwsza japonki Birkenstock i drugie po prostu klapeczki. Następnie Tieny w rozmiarze 45, systemy działają. Jedynie tutaj troszkę, ale nie jest na szczęście na wylot. Adidas z Yohji Yamamoto. Widać Y3. Jeśli chodzi o detale, to zobaczcie tu. Na sam koniec.